O, coś tam w miarce na spodzie jest. Uuu, dwa literki, trochę ponad. To trochę spadło wieczorem. Wczoraj. A miało padać dość dużo w prognozie. Nawet chyba powyżej pięciu litrów. Jak widzicie, słodko jest. A, siema w kolejnym filmie. Dzisiaj dwudziestego piątego kwietnia i w planie mam rozsiać e, saletrę i mocznik pod ziemniaki i pod kukurydzę. A, tam jakiś ciągnik uprawia, pewnie pod kukurydzę. I to uprawić te kawałki. Także cały dzień prawie mi nad tym zejdzie. Na początek wyciągam mocznik. Kuzyn ma niedługo podjechać, to mi załaduje. Wiecie, co się zastanawiam? Czy będzie tona w tych woreczkach? Waga netto pięćset kilo gdzieś tu powinno być. O, jest. Masa netto pięćset kilo. Zobaczymy, czy to się będzie zgadzało. Bo tego już aż tak pewny nie jestem. Po tym jak ostatnio wrzuciłem do rozsiewacza ten worek ze solą i pięćdziesiąt kilogramów brakowało. A za ten mocznik płaciłem cztery osiemset. Tak jakby brakowało, to byłbym bardzo zły. Mam dwa woreczki. <clears throat> Równiutka tona. Na... O cholera. Na powierzchnię ile? sześć i pół hektara. Czyli po takie sto pięćdziesiąt kilo. Gdzieś. Nawóz wyciągnięty. Trzeba kulę przełożyć. Z opryskiwacza teraz do rozsiewacza.
Taka mała uwaga. Jeżeli macie rozsiewacz z plandeką, tak wprowadzacie do budynku tą maszynę po myciu, odsłońcie plandekę. Zobaczcie, co tu jest. Kurde, niedobrze. Cała skrzynia w środku mokra. Przydałoby się ją czymś lekko przetrzeć. Jeszcze terminal uruchomię. Pokażę wam, ile waga wskazuje, tak dla pewności. Jeszcze go tu trochę przetrę, bo nie wysechł całkowicie. A później ziarenka się poprzyklejają. Będzie trzeba je obklejać. Chwilę stał, to już prawie, prawie wysechł. Ale nie do końca. Tyle waga pokazuje. Lekko na plusie. Także powinno być, powinna być równa tona. Zaraz zobaczymy. Pierwszy woreczek. No, przestań się bujać.
Minimalnie jakieś byłki wypadają, mocno zbite. No, trochę zbite. Ach, mocznika to tu równa tona wejdzie. Ale plomby to tu nie ma jak w polskich nawozach, tylko zawiązane. <laughs> Na pewno się będzie zgadzało, nie? Wiecie dlaczego sprawdzam, czy jest plomba na tej folii? Bo później ten e, dystrybutor, chciałem powiedzieć producent, ale pewnie dystrybutor w tym przypadku, może powiedzieć, że po prostu spadnie ten worek. Nie spadnie. Muszę iść go ściągnąć. No, dystrybutor może powiedzieć, że sprzedawca zachachmęcił i tyle, nie? Jak będzie brakowało. O, zobaczcie. Zwykłą tytytką związane i hejo. Jak jest plomba, to nie ma za bardzo jak, nie? Wyciągnąć. Jak jest dociągnięta. No, dobra. Żebym sobie czasami w osłonę nie wjechał. Ja mam dziwne przeczucie, że będzie brakowało. Jak ten mocznik chust wie skąd jest. Jak sobie pomyślę, ile za niego zapłaciłem. Dobrze, że nie dużo. Że tylko tona. Bo jakbym miał pięćdziesiąt ton tego towaru, po pięć tysięcy to bym się załamał. Przypomniało mi się, żeby łopatki jeszcze przestawić. No, chwila prawdy. Ile tam waga wskazuje? No nieźle. Chociaż powinno być dziesięć na plusie, także... No prawie dziesięć na plusie. Także na tych dwóch woreczkach myślę piętnaście, dwadzieścia kilo przynajmniej. Na pewno nie jest więcej niż powinno być.
Ale te pięćdziesiąt kilogramów soli to mnie wnerwili. Ścieżek nie ma, bo ostatnio uprawiałem. Trzeba będzie mierzyć na nowo. Można się ciutkę oddalić. Ciekawe jak na tym przecu w tym roku. Czy ładnie powschodzi, czy będzie tak chusteczkowo jak poprzednio. Ojejku. Ten przec trzeba trochę wyrównać jeszcze. No, wuja case'em uprawia. Też pod kukurydzę. Pewnie. Wam powiem. Zaraz końcówka kwietnia. A u nas chyba jeszcze nikt nie ma posianej. Nawet ci najwięksi oporowcy. Jest dobrze, jest dobrze. A, można się oddalić, bo wiatr trochę zwiewa. No i, i sieje i o. I co? No i jeszcze raz muszę to agregatem przejechać. I od razu zadzwonię do tego operatora, który ma mi siać, żeby kolejkę zaklepać, żeby w tym tygodniu do mnie przyjechał. Zobaczymy. Dzisiaj zadzwonię. Może za chwilę od razu do niego zadzwonię i się umówię. Tutaj od drogi sto dwadzieścia do stu trzydziestu procent dawki. Niech sąsiedzi widzą, jaka kukurydzka będzie duża. Niech podziwiają. Dowalić trzeba od strony drogi, żeby takie kolby były. <laughs> Nie no dobra, już. Bez głupkowania. Fajnie się mierzy tym licznikiem pokładowym. Tylko pytanie, na ile on jest dokładny. Co do metra, ale zawsze sobie wyznaczam tor jazdy względem tych metrów, które on pokazuje.
No. Za duże obroty się zrobiły. Trochę trzeba z prędkości zejść, bo tu jest lekka górka. Bo w tamtą stronę to ponad dwadzieścia leciałem. Miał lżej ciągnik. Tu na tym polu wychodzą cztery ścieżki i tam, nie wiem, z metra brakuje może <laughs> do kolejnej. To już tutaj nie będę rozsiewał, bo po, komputer pokazał dwa trzydzieści równiutkie, także idealnie. Ale nie wiem, jak to tam przy opryskiwaczu zrobię. Bo będę chyba musiał ścieżki w kukurydzy porobić technologiczne. Dość szeroki kawałek, cztery ścieżki pasuje. Opryskiwacz idealny. Dobra, do tej pory sobie ustawiałem obroty na tarczach gazem ręcznym. Dzisiaj się zorientowałem, no właściwie już wcześniej się zorientowałem, tylko tego nie używałem, że mogę sobie ustawić na komputerze. I w taki sposób je zwiększać i zmniejszać. Eee, tu jedną stronę muszę otworzyć, ale jeszcze trochę. Tutaj widać glinę. Tak tu rudo się robi trochę. Nie wiem dlaczego, ale na tym kawałku mi za mało pokazuje. Czy nie liczy tego jakoś w tą jedną stronę? Że to musi być jakieś podwójne ta pokrycie? Powinno być cztery sześćdziesiąt, a jest trzy osiemdziesiąt. Z lekka za mało. Jadę na tamten kawałek. Jak mi zostanie, to tutaj jeszcze przejadę. Ale tu widzicie, jest nawóz. Ile mi jeszcze zostało? Na trzy osiem hektara? Coś dużo mi zostało. Hmm. Niedługo będzie trzeba pszeniczkę pryskać.
Tutaj był na tym kawałku obornik. Na tym pierwszym była słoma z kukurydzy pocięta. A na tym, na tym był poplon. No, na tym też. Ale tutaj poza poplonem nie było nic więcej. A, a, a. Tutaj jadę, bo tutaj mam już taką ścieżkę trochę zrobioną. Nie ma tu żadnego dobrego połączenia. Mogłem tam przez mostek przejechać. Tam bym tylko kawałek wygniótł, dużo mniej niż tutaj. I tutaj powinno pokazać dwa hektary. Zobaczymy, ile pokaże. trzy dziewięćdziesiąt jest. Trochę więcej nawozu mi zostało. To zwiększyłem na sto trzydzieści pięć procent, czyli dwieście kilo, dwieście dwa. Tu wychodzi. A tutaj, tutaj, tutaj mogę przerzucić troszkę. O, pszeniczka dostanie z lekka. Zobaczymy, jak ta kukurydzka wyjdzie. Gorzej jak ceny nie będzie, a plon będzie. Dlatego aż tak dużo w nią nie inwestuję. Po sto pięćdziesiąt dwieście kilogramów mocznika i sto podsiewacz Polidap. Ja tu coś rozsiewałem. Także ścieżki mi się tu pokrywają. Z czym ja tu jeździłem? A, z solą później chyba po uprawie. Także nie muszę odmierzać. To już się pakuje w te, które mam. Jest pięć i pół, czyli hektar sześćdziesiąt by ten kawałek miał według komputera. Z lekka mniej. Ciekawe, ile siewnik e, pokaże, jak będzie siał kukurydzę. Jakby tam był dwa trzydzieści, tutaj hektar sześćdziesiąt to mamy trzy cztery i tutaj dwa, pięć, sześć, równe sześć, liczyłem sześć sześćdziesiąt na ten nawóz. czterdzieści procent dawki i na dwa czterdzieści hektara starczy. Także cienko jeszcze raz na tamtym kawałku, bo najmniej tego wszystkiego było na nim.
I zobaczymy, jak ta kukurydzka wyjdzie. Parę bryłek mi mocznika zostało na sitach. Także parę granulek w ziemniakach będzie. I teraz saletra. Wow! Jak szybko. Dobra. Odczepiam ten worek i jadę ładowarkę odprowadzić. trzysta na dwa hektary. O, ciutkę można jeszcze zwiększyć. O, sto dwadzieścia procent. To lekko ponad trzysta wyjdzie. Z trzysta pięćdziesiąt. Wyzeruję sobie jeszcze ten dokument. Zobaczymy. Ostatnio hektar siedemdziesiąt mi komputer pokazał. Także no. Teraz mam ustawione na hektar siedemdziesiąt. Powinno starczyć. trzysta sześćdziesiąt pod ziemniaki. Salety. Lekko komputer mnie okłamał. Hektar siedemdziesiąt zrobiłem i zostało sześćdziesiąt kilo. Ech. siedem z haczykiem pokazywał, pewnie bliżej ośmiu. Delikatnie. Od tamtej granicy i, i tyle. Maszyna umyta. Odczepiam ją i jadę po agregat. Agregat już mam, jeszcze tylko go muszę przesmarować. Ile? osiemnaście kalamitek? Czy coś koło tego? A, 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 a. Tam to lekko zawadzę. Nigdzie się nie zaczepiło, nie zaczepiło. W miarę ciepło się już zrobiło. Kurtkę ściągłem. No i się zabieram do smarowania tego sprzętu. Psinka tu tak sama leżała, taka smutna. Przyszedłem jej okazać trochę miłości i podrapać ją za łóżkiem, nie? O tak.
Jest dobrze, nie? I teraz taka zabawa. Ustawiłem najgłębiej jak się da. Na H R-ze maszyny już nie przestawiałem. Z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę, obroty tysiąc sześćset sześćdziesiąt. No i powtórka z rozrywki. Ile ja mam do zrobienia? Około ośmiu hektarów. No i jutro ciągnik na serwis jedzie. Dlatego muszę się wyrobić dzisiaj, no ale no, długo mi nie zejdzie. trzynasta trzydzieści. I w tym tygodniu myślę, że ziemniaki będą posadzone, a kukurydza zasiana. Już się uda wyrobić do maja. Przy okazji, jak smarowałem e, agregat, to przesmarowałem też ciągnik, przednią ośkę, ten siłownik od amortyzacji, tutaj te e, krzyżaki w kołach, bo też nie były dawno smarowane. I tylny podnośnik. Tu za dużo tych kalamitek nie ma. A, i przedni tuz też. Nie ma kalamitek e, tutaj przy przedniej osi, to jest dziwne. Tu, gdzie jest zamocowana, ca-, zamocowany cały ten wózeczek. Tam nie ma ani jednej kalamitki. Ciekawe, ile te sworznie tak wytrzymają bez smarowania. Ogólnie agregat, wam powiem, fajny, ale ma jedną dużą wadę jak dla mnie. Wiecie jaką? Nie ma włóki. Lubię agregaty z włóką, bo po nich pole wygląda jak stół. A taki agregat już e, na przykład śladów po fendzie czy jakichś tam lekkich nierówności po orce nie wyrówna. Uprawi tą ziemię, ale jej nie wyrówna. Tutaj jest właśnie duża wada agregatów, które nie mają włóki do równania. Ten mój stary do sześćdziesiątki na przodzie ma i zawsze to pole wyglądało jak stół, mimo że się robiło sześćdziesiątką. Co prawda większe trochę spalanie by było, ale, ale za to ładniejsze pole finalnie. Glifosat na pesz na pewno już podziałał, bo tutaj wypryskałem tą resztkę na tą trawę i zobaczcie, jak ją ładnie spaliło.
Także przy granicy też można już bez obaw uprawiać. Granice mniej więcej równe. Ta i ta z jęczmieniem. Nie powinno za dużo z klina wyjść, może z dwie linki wyjdą w którymś momencie więcej. No zobaczymy. Kończę drugi kawałek. Wam powiem, że strasznie dużo powychodziło dużych kamieni tutaj. Bo co chwilę, o, tutaj jest, właściwie dwa są, tam jest taka gromadka kamieni. O, tutaj. Trzeba się będzie przejechać trzydziestką z turem po siebie i je pozbierać. O, sprzęt do pryskania truskawek. Taka lanca zrobiona na przodzie ciągnika. Fa- fajne rozwiązanie. Zobaczcie, jak to ładnie zrobił. Zrobili. No tak, ja skończyłem na dzisiaj. czterdzieści cztery litry wypalone. A, jeszcze wam zapomniałem powiedzieć. Eee, sworzeń ten od rozsiewacza położyłem na ramieniu podnośnika i o nim oczywiście zapomniałem. I cały ten czas przejeździł tutaj na tej obudowie, e, co jest ośka od koła. <laughs> Mówię, niemożliwe. A jednak. O, i jutro od rana znowu wciągnik. Dobra, ale to w innym filmie, bo myślę, że ten długi wyjdzie. Także standardowo, jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!